E, słuchajcie, jedziemy. E, w dzisiejszym filmiku, tym, e, którym dwa dni temu zapowiadałem, będą monsterki i będą filodendrony. E, I teraz tak, będą te i te, żeby mi się tylko nie pomyliło, bo ja mam to zgrupowane w odpowiednie jakby części. No i dobra, teraz co trzeba zrobić, to pewnie już doskonale wiecie. Zniszczyć roślinę, czyli pozbyć, e, pozbyć się niechcianych, niechcianego ulist-, ulistowienia. E, naszym generalnie zadaniem jest włożenie rośliny do invitro, a nie jej manipulacja tą rośliną. Tak więc yy, bardziej się skupiam na tym, żeby ta roślina wypuściła się ładnie, zaaklimatyzowała do warunków invitro i w ogóle, żeby nie było w tej roślinie zakażenia, co niestety czasami jest częste, przynajmniej w filodendronach. A później dopiero zaczniemy się bawić w tak zwaną, tak zwane manipulacje invitro, czyli będziemy namnażać poprzez kalusogenezę i tak dalej. To są konkretne inne dawki hormonów, które predysponują roślinę do no choćby tej kalusogenezy, tak, w tym wypadku. W tym wypadku co będzie robione. E, dobra, i, ale wracając do meritum filmiku <laughs> konkretnie i wyprowadzenia. To jest A C E, rozcieńczone dwukrotnie, czyli tutaj jest dwa i pół procent podchloryn e, sodu.
który jest jakby substancją, substancją sterylizującą. I coś takiego bujamy przez siedem minut, siedem minut. Kto oglądał poprzedni film, ten wie. A kto nie, no to zapraszam do oglądania poprzednich moich filmów, są w playliście. Jesteśmy po sterylizacji. Ach. Łapki pryskamy, co zresztą pewnie doskonale słyszycie z tyłu. Sobie łapki popryskałem, mokrutkie. Pamiętajcie, jak macie mokre łapki, to nie majtamy nad zapalniczką, którą i tak w sumie teraz nie mam zapalonej, bo inaczej niestety nie łapałoby odpowiednio kadru w telefonie. Dobra, ee, dwa, trzy. Najpierw dwójeczkę robimy, później robimy resztę. A może sobie tu odłożę. I teraz co ważne, przykładamy z acze do wody. Płucze, oj. Płuczemy. Dlaczego płuczemy? No bo jakbyśmy to po prostu wyłożyli na pożywkę, no to to acze dalej by to sterylizowało i tak naprawdę zamiast sterylizować powiedzmy e, siedem minut, byśmy sterylizowali eksplantat powiedzmy dwadzieścia. No a no, nie muszę wam chyba tłumaczyć, że to nie jest zbyt zdrowe e, dla eksplantatów. To znaczy dwadzieścia minut to jeszcze pal sześć, no ale tak naprawdę to by sterylizowało wiele dłużej, tak więc musimy to wypłukać, tak.
Staram się robić te filmiki tak, żebyście widzieli, może nie na największym przybliżeniu, bo nie mogę z kamerą wejść tu. No szkoda trochę, bo najchętniej bym to zrobił z większym przybliżeniem na eksplantat. Może mi się uda jakoś kiedyś inaczej tą kamerę ustawić. No ale z daleka i tak coś widzicie, więc uczycie się e, robić to invitro i to jest najważniejsze. E, kolejne filmiki. Wiem, że paru z Was chciało robić e, rośliny invitro akwaryjne, tak? Akwarystyczne. Ja kiedyś je robiłem i wiecie co? Zamówiłem i wspominałem na poprzednim filmiku bodajże, że trochę mi przemarzły. Ale wspomnę jeszcze raz, dla tych, co nie oglądali poprzedniego filmiku, przemarzły mi te roślinki, ale mam cichą nadzieję, że dojdą do siebie. To znaczy przemarzły, bo hitpakami ludzie nie włożyli ci, co wysyłali te rośliny. No, ale na to już nie miałem jakby wpływu. A, no ale mam nadzieję, że dojdą do siebie i one też zrobię film z invitro. Nie wiem, czy zrobię go jutro, pojutrze. Ważne, co was tu powinno interesować z tego, to jest to, że ten film się pojawi jakoś dwa dni od publikacji tego filmu. No, czyli, czyli po prostu zasubskrybujcie, kliknijcie w dzwoneczek, dzwoneczek, jeśli taka jest wasza wola, żeby nie przegapić tych filmów, bo wiem, że paru z was o to pytało na P W. No i uczynię te po prostu roślinki. No czemu nie w sumie. Zawsze fajnie sobie przypomnieć to, co się kiedyś robiło. Eee, dobra, słuchajcie. No i to by było tyle tego. Dobra, słuchajcie, nie przedłużając, na razie trzymajcie się, cześć.